Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: Słuchajcie mnie wszyscy i zrozumiejcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym, lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Gdy się oddalił od tłumu i wszedł do domu, uczniowie pytali go o to przysłowie. Odpowiedział im: i wy tak niepojętni jesteście? Nie rozumiecie, że nic z tego, co z zewnątrz wchodzi w człowieka, nie może uczynić go nieczystym, bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i na zewnątrz się wydala. Tak uznał wszystkie potrawy za czyste. I mówił dalej: co wychodzi z człowieka, to czyni go nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, często słyszeliśmy, że tłum garnął się do Ciebie, bo dowiedział się, że Ty uzdrawiasz.
Tak, po to, żeby uzdrowić, to ludzie garną się do Ciebie. A tym razem słyszeliśmy, przywołałeś tłum do siebie. Dlaczego? Najpierw to dla nas jest taka wskazówka kapłanów. Nie czekajmy, aż tłum sam do nas przybędzie, ale przywołujmy go. Może będziemy tylko organizować nabożeństwa, uzdrowienie, może przyjdą więcej, ale przywołać po to, żeby im powiedzieć to, co dzisiaj Ty powiedziałeś. Żeby im powiedzieć, co czyni człowieka nieczystym. Tak, Panie Jezu, modlić się o ustanie epidemii, to będziemy się modlić często. Ale teraz popatrzmy na to w aspekcie nieczystości. Jasne, że to, co nam teraz mawiają, to niektórzy mówią, od jakiegoś tam ptaka pochodzi. Obrazowo mówiąc, kto zjada tego ptaka i tym podobnie, to się zakaża i jest nieczysty. A Ty nam mówisz, Panie Jezu, dzisiaj coś innego. Wskazujesz na przyczyny i to w nas. Tak. Co nas czyni nieczystymi, ale też dodajmy i chorymi. Tak. Bo za nieczystością idzie choroba. Tak, Panie Jezu, to, co do nas przychodzi wbrew naszej woli, to nie czyni nas nieczystymi. A więc jeśli nam nadają takie rzeczy, niedobre kłamstwa, to przez to nie będziemy nieczyści. Ale jeśli my będziemy kłamstwa głosić, przekazywać dalej usłyszane bez refleksji, to uczyni nas nieczystymi.
A z nieczystością idzie choroba duszy, a za chorobą duszy idzie choroba ciała, której się boimy. To jest niesamowite. Boimy się choroby ciała i słusznie. A czy boimy się choroby duszy? Tak, Panie Jezu. Trzeba ludzi przywoływać, im to mówić. I tutaj, Panie Jezu, bardzo Cię proszę, jak to zrobić, żeby przywołać tłum. Nie do mnie, do Ciebie. Po to, żeby przed Tobą to powiedzieć, a dokładnie, żebyś Ty powiedział przeze mnie, przez nas, jak przywołać tłum, który się boi tutaj przyjść, nie daj Boże, żeby było więcej w tej kaplicy niż osiem osób. Zakażą się. Dzisiaj jest prawidłowa liczba. Chociaż co do odstępów, to nie wiem, czy jest półtora, zdaje się, jest metr trzydzieści między jedną a drugą panią. Tacy, Panie Jezu, jesteśmy obłudni, jak potrafimy przestrzegać tych zasad różnych higienicznych, a zasad, zasad moralnych, zasad moralnych. I Ty tutaj mówisz bardzo konkretnie, czego trzeba się wystrzegać. Taka długa lista nieczystości. To, co znęcza człowieka, serca ludzkiego. Pochodzą złe myśli. O, to dziwne. To się tak wydaje, że sobie mogę myśleć, co chcę, a tymczasem to tak nie jest. To ty nasze myśli czytasz. Tam się wydaje, że są tylko nasze. Nikt o nich się nie dowie, a jednak ty wiesz. Oczywiście od razu trzeba dodać, że nie tylko czytasz nasze złe myśli, ale czytasz dobre myśli. Jeśli o kimś dobrze myślimy, o, to się tobie podoba. A my chcemy się tobie podobać. Tak, Panie Jezu, nierząd, kradzieże, zabójstwa, ile czego jest. Cudzołóstwo. A wiemy, że dzisiaj cudzołóstwo nie nazywa się cudzołóstwem. Tak.
Związki partnerskie, małżeństwa niesakramentalne, ale małżeństwa? A przecież to cudzołóstwo. Tak, trzeba to ludziom tłumaczyć. To jest cudzołóstwo. Chciwość. Któż nie chciałby mieć więcej, niżeli ma? Tak, Panie Jezu. Przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość. O, zazdrość. Hmm. Któż nie był trochę tam zazdrosny? Ja byłem i jestem czasem. Wam się też to zdarza czasem? Też się wam zdarza. Panie Jezu, przepraszamy Cię za to, że my popełnialiśmy te wykroczenia, które już zostały wymienione. To mówię, przepraszam w imieniu swoim, ale mogę i w imieniu nas tutaj obecnych. Panie Jezu, przepraszamy Cię. Tak, pycha. Hmm, pycha. No. Któż z nas nie chce się pokazać nawet lepszym niż jest? Tak. Niech inni widzą, jaki mój pomysł jest wspaniały. Tak, jest taka gra małżeńska, nazywa się Moje Lepsze. Tak, Berna. Taka gra. Mój pomysł jest lepszy. Moja też, moja mama jest lepsza. Do niej pojedziemy dzisiaj. A twoja, moja jest lepsza. To moje jest lepsze. To jest taka gra. Gra małżeńska. Zdarzało wam się coś takiego też. Tak, a mnie oczywiście też. To, co ja wymyśliłem, to jest lepsze. Mój pomysł. Trzeba go nagłośnić. Tak, Panie Jezu. I za to Cię przepraszamy. No i na końcu mówisz głupota. Hmm. Głupota. A cóż to jest głupota? To jest brak tej wiedzy, którą powinniśmy mieć. Powinniśmy mieć. To jest głupota. Mógł być mądrzejszy, a nie jest. Mógł więcej się uczyć, a nie uczył się. Rzucał kamieniem na szkołę, to się mówi. No i potem żebrze przed szkołą. Znamy takich, tak? Któż nam, któż z nas nie zna tego? Tylko pamiętam w Katowicach, tylko wyszedłem z domu i już taka za mną Grupka ludzi, którymi się spotykałem. Oczywiście nie powiem, że byli głupcy, ale tak o sobie mogę powiedzieć. Tak, Panie Jezu, mnie się też to zdarza, że nie wiem czegoś, a powinienem to wiedzieć. Tak, nie douczyłem się. Tak, tak było też. Nie wiem czegoś, co powinienem był wiedzieć. Tak, a nam to też może grozi kapłanom, bo trzeba tak na bieżąco śledzić to, co jest dzisiaj dobre, to, co złe i trzeba to wypowiedzieć. Tak. Taka pokusa mówić, nie grzeszcie. A my nie grzeszymy, nikogo nie zabiłem, nie. A teraz, proszę, nie okradłem, tak, Panie Jezu. A mówić dzisiaj o szczepionce prawdę, tak najlepiej powiedzieć, to pozostawiamy sumieniu. Jest, rozstrzygnijcie. Są takie szczepionki na kanwie dzieci abortowanych i ponoć są też takie, które nie są. Tak, Panie Jezu, łatwo nam powiedzieć, a wy teraz, moi kochani wierni, szukajcie, szukajcie i bierzcie to na swoje sumienie. Tak, Panie Jezu, proszę Cię, byśmy nie byli głupimi, a żebyśmy ludziom potrafili mądrość przekazywać. A jeśli tego nie było, nie mówiliśmy, nie mówiłem tego, co powinienem był mówić, był, to za to Cię przepraszam, tak. No i trzeba teraz pozytywnie poprosić, Panie Jezu, proszę Cię o mądrość dla siebie, dla nas tutaj zgromadzonych. Prosimy Cię o życzliwość, tak, o pokorę, o czystość, nawet w myślach. Panie Jezu, bez Ciebie nie damy rady. Bez Ciebie nie damy rady być takimi, jak Ty chcesz. Ale z Tobą wszystko jest możliwe. Tak, przecież Ty wraz z swoim Ojcem piękny cały świat stworzyłeś, tak, z Duchem Świętym. To możecie nas też na nowo stworzyć.
Tak trochę bardziej do Ciebie podobnych, bo takimi chcemy być. Do Ciebie podobni. I tak jak Ty, Panie Jezu, chcemy wciąż na nowo odczytywać wolę Twojego i naszego Ojca, po to, by ją czynić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Panie Jezu, przy Tobie jest Twoja i nasza Matka i do niej też się zwracamy. Zdrowaś Mario, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
Boża, śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
I polecamy Ci naszych zmarłych, bliskich. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
I odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.